Juliusz otworzył oczy i nie od razu zorientował się, gdzie jest i co robi. Czyżby zasnął? Wyszeptał, chcąc usłyszeć własny głos. Było zbyt cicho. Taką ciszę często nazywa się grobową. To było dobre określenie. W końcu to na wiejskim cmentarzu Juliusz spędzał czas. Juliusz zerknął na swój szwajcarski zegarek znanej marki i mlasnął językiem, zdając sobie sprawę, że udało mu się przespać prawie 2 godziny. Nie było w tym jednak nic dziwnego. Kiedy mężczyzna dotarł na cmentarz, na którym pochowano jego rodzinę, słońce wciąż ogrzewało ziemię. Siadając na ławce, mężczyzna zrelaksował się. Ostatnie dni go wyczerpały. Było wiele transakcji i negocjacji, w końcu budował nowy hotel. W końcu ciepły wieczór i zmęczenie sprawiły, że mężczyzna zasnął. Juliusz miał wrażenie, że zamknął oczy tylko na chwilę. Kiedy jednak podniósł powieki, zapadł już zmierzch, a słońce schowało się za koronami lasu. Zbyt długo przebywałem z wami, moja rodzino, mruknął Juliusz i przetarł twarz szeroką dłonią. Spojrzał na nagrobek. Najbardziej bolało spojrzenie na kamień z portretem młodej dziewczyny, siostry Juliusza. Uśmiechała się, jakby żyła. Mężczyzna stracił rodziców i siostrę w wypadku samochodowym. Dziś mijało 5 lat od tragicznego wypadku, dlatego biznesmen przyjechał w tak odległe miejsce. W końcu jego rodzice zawsze nalegali na pochówek tutaj, obok dziadków. Nieświadomie do głowy Juliusza wkradła się myśl, że on też tu skończy, obok swojej rodziny, na zwykłym wiejskim cmentarzu otoczonym gęstym lasem. Żadne pieniądze ani koneksje nie pomogą mu uniknąć tego losu. Wszystko, na co pracował, stanie się puste. Ostatnio biznesmen zdaje się tracić smak życia. Utrata bliskich, która okaleczyła go 5 lat temu, zdawała się schodzić na dalszy plan. Ale zastanawiał się, po co w ogóle się starał? Przecież mimo tego, że został oligarchą, jego rodzice i siostra nie wrócą. Nie spełni marzenia Nadii, która miała pojechać do japońskiego Disneylandu. Nie podaruje rodzicom domu nad morzem. Ogólnie rzecz biorąc, jego zainteresowania, jego smak życia zniknęły. Juliusz wstał z ławki między nagrobkami, poprawił koszulę i zarzucił marynarkę na ramiona. Wyglądał solidnie. Takiego mężczyznę łatwiej było spotkać na spotkaniu biznesowym niż na wiejskim cmentarzu. Pożegnał się z rodzicami i Nadią, zapalił papierosa ojcu, który nigdy nie rzucił nałogu. Mężczyzna oddalił się niespiesznie. Senność i zmierzch sprawiły, że Juliusz szedł ostrożnie. Czy w ogóle tędy przechodził? Mężczyzna w zamyśleniu podrapał się w tył głowy, spoglądając w ciemność. Chyba nigdy nie widziałem tego miejsca. Okazało się, że stopy zaprowadziły oligarchę na miejsce przyszłych pochówków. Robotnicy rzucili łopaty tuż przy wielkiej dziurze, która być może jutro stanie się miejscem czyjegoś ostatniego spoczynku.
Niedaleko Juliusza rozległ się szelest. W ciszy cmentarza brzmiał szczególnie wyraźnie i tajemniczo. Mężczyzna był sceptyczny, ale w takim otoczeniu każdy chwyciłby krzyż i wyrecytował z pamięci Ojcze Nasz. Juliusz nie zdążył zrobić żadnej z tych rzeczy, zanim pod jego stopami pojawił się cień. Wyskoczył szybko, popychając mężczyznę, jakby chciał wrzucić go do otwartego grobu. Tam! Juliusz chrząknął, próbując utrzymać równowagę. Na szczęście potknął się, ale nie upadł. Mężczyzna, zdając sobie sprawę, że nigdzie nie spadnie, spojrzał w stronę, gdzie uciekł cień. Z nagrobka spoglądał na niego kot. Jego oczy płonęły w ciemności jak dwie pochodnie. Jego futro było czarne jak noc. Miał! Do uszu przerażonego mężczyzny dobiegło miauczenie. A potem narzekasz, że czarne koty mają złą reputację, powiedział mężczyzna. Z wyrzutem spojrzał na zwierzę. Kot przeciągnął się, nie czując się winnym. Zeskoczył na ziemię i leniwie zbliżył się do mężczyzny. Kotka zrównała się z nim, stąpając łapkami po jego nowych, skórzanych butach. Juliusz zaszczebiotał, ale pochylił się i podrapał kotkę za uszami. Kotka zamruczała z uznaniem. Mam nadzieję, że to koniec przygody, powiedział Juliusz i rozejrzał się ponownie. W końcu ocknął się z przerażenia, więc spróbował zorientować się w przestrzeni. Ale jego odyseja, jak się okazało, dopiero się zaczynała. Juliusz ruszył w stronę wyjścia, wijąc się wąskimi ścieżkami. Kot podążył za nim. Mężczyzna, który nawet za dnia nie potrafił rozeznać się w tutejszych drogach, był w kiepskim stanie. Juliuszowi mimowolnie przypomniały się stare wiejskie opowieści. Jego dziadek opowiadał je zamiast bajek. Były wśród nich leszy i syrenka z miejscowego jeziora. No i oczywiście duchy. Dziadek często straszył wnuka płaczącą dziewczynką. Po naszym pogoście chodzi duch dziewczyny. Chuda, długie warkocze, chodzi i płacze. Spotkasz taką dziewczynę, będzie ci jej żal, tak bardzo cierpi. Nawet się nie zorientujesz, że to duch. Wszyscy płaczą na cmentarzu. A kiedy zorientujesz się, że wywołałeś ducha, będzie już za późno. On zabierze ją ze sobą. Przypominając sobie tę straszną historię, Juliusz zadrżał i uśmiechnął się. Ten dziadek był pomocny. Mógł powiedzieć coś miłego. I wtedy obok Juliusza przepłynęła postać w białym szlafroku. Do uszu mężczyzny dobiegł przeciągły szloch. Juliusz zamarł w miejscu, a jego serce wykonało salto. W pierwszej chwili, pod wpływem miejsca i wyobraźni, naprawdę pomyślał, że przepłynął obok niego duch. Ten poltergeist poruszał się z bolesną gracją, jakby unosił się nad ziemią. Ale potem, mrużąc oczy, mężczyzna zdał sobie sprawę, że była to tylko młoda dziewczyna w białej sukience.
W pewnym momencie dziewczyna odwróciła głowę w jego kierunku. Mężczyzna pomyślał nawet, że go zobaczy. Tak się jednak nie stało. Juliusz sam zdał sobie sprawę, że nieznajoma przypomina mu jego siostrę. Dziewczyna ponownie przygnębiona opuściła głowę. Włosy miała długie i postrzelone. Widać było, że płakała. Juliusz zrobił krok w jej kierunku, mając nadzieję, że zapyta o drogę i w razie potrzeby zaoferuje pomoc. Zatrzymał się jednak jak wryty. Kiedy spotykasz ducha, nawet nie zdajesz sobie sprawy, że to duch. Kiedy się zorientujesz, jest już za późno. Zabierze go ze sobą. Głos dziadka przemówił do świadomości mężczyzny. Juliusz przestąpił z nogi na nogę, przeklinając siebie za tchórzostwo. Mam już 40 lat, a stoję tu jak dziecko, bojąc się duchów. Mężczyzna chrząknął mentalnie i ruszył zdecydowanie w stronę dziewczyny, zauważając, że ta kucała przy dwóch stosunkowo świeżych grobach. On również się zatrzymał. W duszę mężczyzny wkradło się zainteresowanie. Nie mógł też odwrócić uwagi dziewczynki w jej chwili smutku. Mamo, tato, to ja! Szlochał głos, przerywając szloch. Przepraszam, nie było mnie całe wieki. Nie wiem, kiedy znów będę mogła przyjść. Tak myślę. I ja idę do więzienia. Wtedy dziewczyna zaszlochała i upadła klatką piersiową prosto na jeden z grobów. Juliusz zamarł. Nie wiedział, co zrobić po takim objawieniu. Spojrzał na kota w poszukiwaniu wsparcia, ale ten tylko machnął ogonem. Dlaczego? Dlaczego nas zostawiłeś? Nie radzę sobie już z Celestynem. Urósł i stał się dla mnie obcy. Nie ma już nic z twojego miłego i szczerego syna o zabawnym uśmiechu. Przypuszczam, że to moja wina. Wzięłam na siebie zbyt wiele. Pozwałam państwo o opiekę nad Celestynem. Dokąd nas to wszystko zaprowadziło? Uspokoiwszy się nieco, dziewczyna usiadła, opierając się plecami o drewniany krzyż. Objęła kolana ramionami i kontynuowała rozmowę ze zmarłymi rodzicami. Ty po prostu nie myślisz. Nie zrobiłam nic złego, przyznała dziewczyna, przecierając twarz dłońmi. A Celestyn nie miał takiego zamiaru. Po prostu popełnił głupi błąd w młodości. Błąd, za który ktoś będzie musiał zapłacić. Juliusz, który zarówno współczuł nieznajomej utraty rodziców w tak młodym wieku, jak i był zaintrygowany jej problemem, przykucnął ostrożnie. Nie chciał się zdradzić i wystraszyć dziewczyny, choć wiedział, że z zewnątrz jego zachowanie wygląda wyjątkowo dziwnie. Dorosły bogacz, który śledził to, jak na jego standardy, dziecko na ciemnym cmentarzu. Jednak nie mógł też odejść. Coś trzymało go w miejscu, coś kazało mu słuchać zwierzeń dziewczynki. Kiedy cię nie było, musiałem biegać do władz, żeby zatrzymać Celestyn.
Dziewczyna się przyznała. To było złe. Zdałem sobie sprawę, że każda rodzina to domek z kart, a jeśli usuniesz kilka kart z dna filaru domu, wszystko się zawali i poleci na wiatr. Tak właśnie rozpadła się nasza rodzina, kiedy odszedłeś. Nieważne, jak bardzo się starałem. Biorąc głębokie, konwulsyjne oddechy, nieznajoma zaczęła opowiadać swoją historię. Zwróciła się do rodziców, mając nadzieję, że ukoją jej duszę. Nie miała pojęcia, że ma innego słuchacza. Juliusz natomiast nie rozumiał, dlaczego jest tak zafascynowany tym, co się dzieje. Czy to smutek poruszył jego serce, czy podobieństwo do siostry? Z pewnością Nadia wyglądałaby tak samo, gdyby dożyła tego samego wieku. A może chodziło o to, że los zetknął ich ze sobą na cmentarzu? Juliusz osiadł na ziemi, zapominając, że jego garnitur kosztował fortunę. Czarny kot wskoczył mu na kolana i oparł głowę na jego łapach, wykorzystując nowego przyjaciela jako poduszkę. Juliusz pogłaskał kota za uchem i wsłuchał się w słowa dziewczyny, słuchając jej opowieści. Dziewczynka miała na imię Mariola, a jej młodszy brat Celestyn. 5 lat temu, w tym samym czasie, gdy w życiu Juliusza wydarzyła się tragedia, brat i siostra zostali sami. Stracili rodziców. W tym czasie Mariola właśnie wyjechała na studia do miasta, aby zostać cukiernikiem. Jednak straszna wiadomość zmusiła dziewczynę do powrotu na wieś. Nie mieli już krewnych. Dlatego Mariola została zmuszona do porzucenia studiów i pozostania w wiosce, aby opiekować się bratem i domem. W tym czasie wszyscy mieszkańcy wioski dowiedzieli się, że łagodna i krucho wyglądająca dziewczyna ma w sobie twardy rdzeń. Mariola udowodniła swoją wartość, gdy zdecydowała się przejąć opiekę nad bratem. Celestyn miał wtedy 12 lat. Dziewczyna od razu powiedziała opiekunce, że weźmie brata, bo jest już pełnoletnia. Odpowiedziano jej, że to niemożliwe. Jesteś młoda, pomyśl o sobie. Władze opiekuńcze poradziły jej. Musisz się uczyć. Poza tym nie jesteś mężatką, nie masz pracy, nie masz dochodów. Dom twojej rodziny wymaga remontu, a ty nie masz na to pieniędzy. Nie masz też męskich rąk, by go naprawić. Obojgu wam będzie lepiej, jeśli chłopiec trafi do sierocińca. Ty będziesz mogła budować swoje życie, a państwo się nim zajmie. Mariola zacisnęła usta i zaczęła bić we wszystkie dzwony. Pisała do władz, biła we wszystkie progi. Dziewczyna prosiła mieszkańców wsi o pomoc, a oni odpowiadali na jej błagania. Wszyscy kochali i szanowali rodzinę Marioli, a sympatyczną Mariolę znali od dziecka. Miejscowi mężczyźni podjęli się więc naprawy jej domu. Kobiety również stanęły po stronie Marioli. Znalazły pracę w miejscowej piekarni. Później wszyscy mieszkańcy stanęli w obronie dziewczynki.
Poręczyli za starszą siostrę Celestyna i obiecali jej pomóc. W końcu pod taką presją kuratorium się poddało. Mariola dostała półroczny okres próbny, z którym dziewczynka sobie poradziła. Potem oficjalnie została opiekunką młodszego brata. Wydawało się, że życie Marioli zaczęło się układać. Nie miała czasu na smutek po stracie rodziców. Zbyt wiele zmartwień spadło na barki młodej dziewczyny. Piekarnia, w której zaczęła pracować, była nieestetyczna, a asortyment na ladach był niewielki. Jednak nieudany cukiernik nawet do pieczenia bułek i pasztecików z kapustą był w radości. Dziewczyna podeszła do swojej pracy z miłością i niepokojem. Udało jej się upiec na chwałę. Po 6 miesiącach jej pracy asortyment na półkach został uzupełniony ciastami. Przyciągnęło to uwagę miejscowych i tych, którzy przyjeżdżali do wioski. Na ryby, na polowanie, na grzyby lub na wakacje. Aromaty wypieków przyciągały ich do miejscowej piekarni, a smak ciasta i piaskowego ciasta sprawiał, że komplementowali gospodynię. To nie moja wina, tylko Marioli. Gruba i dobroduszna Ilona pomachała im z daleka. Ona jest cudotwórczynią, wymyśla najróżniejsze rzeczy. Celestyn na początku też nie sprawiał kłopotów. Mariola nie próbowała zastąpić mu rodziców, zdając sobie sprawę, że to niemożliwe. Po prostu zawsze była przy nim, wspierała brata, dawała mu miłość i uwagę. Dziewczyna, nawet jeśli była bardzo zmęczona, codziennie znajdowała czas dla brata. Pomagała mu w lekcjach, wspólnie wykonywali prace domowe. Mariola chodziła nawet z bratem na ryby, choć bardzo nieporadnie posługiwała się wędką. Celestyn śmiał się i żartował, że siostra prędzej sama się zahaczy, niż złowi okonia. Celestyn również starał się pomagać siostrze w każdy możliwy sposób i tak to trwało przez 4 lata. Potem było tak, jakby młodszy brat został zastąpiony. Stał się nerwowy, zły. Wycofał się w głąb siebie. Przestał słuchać siostry. Potrafił zniknąć z domu na kilka dni, a potem pojawić się, jakby nic się nie stało. Początkowo Mariola próbowała z nim rozmawiać. Potem już nie wytrzymała i nakrzyczała na Celestyna. Czy ty zdajesz sobie sprawę, że ja nie śpię po nocach? Martwię się. Nie wiem, gdzie jesteś. Biegam po okolicy. Dzwonię na policję. Starsza siostra próbowała dodzwonić się do brata. Zostaw mnie! Krzyknął do niej, patrząc na nią z boku. Nie jesteś moją matką. Sąsiedzi i znajomi próbowali pocieszyć niepocieszoną Mariolę. Mówili, że Celestyn po prostu przechodzi okres dojrzewania. Przejdzie mu. Obiecywały dziewczyny na każdym kroku. W 16 lat wszyscy stali się zuchwałymi i wybuchowymi buntownikami. Tylko czas mijał, a było tylko gorzej. Celestyn, podobnie jak Mariola, dojeżdżał kiedyś do miejskiej szkoły autobusem. Było tam sporo dzieciaków z zamożnych rodzin.
Patrząc na nie, nastolatek zapragnął ubierać się modnie, kupować nowoczesne gadżety najnowszych modeli. W odpowiedzi na kolejne życzenie brata w postaci markowych adidasów, Mariola, która już się zszywała, potrząsnęła głową. Mam odłożone pieniądze na nowy bojler, bo stary zaraz wybuchnie. Mruknęła, siekając warzywa na zupę. Jeśli chcesz nowe buty, możesz iść do marketu i wybrać coś podobnego, ale w rozsądnej cenie. Nie rozumiem, dlaczego chcesz płacić takie pieniądze. Noga odrośnie ci w ciągu miesiąca. Słysząc takie słowa, Celestyn był wściekły bardziej niż zwykle. W takim razie sam zarobię, powiedział do siostry i wyszedł z kuchni. Mariola wzruszyła ramionami. Uważała, że zarabianie pieniędzy to dobry pomysł. Nauczyłoby Celestyna wartości pieniądza i jej pracy. Co więcej, jej brat mógłby przestać znikać i zacząć poświęcać swój czas na coś bardziej pożytecznego. Wyobraziła sobie, jak rozdaje ulotki w mieście lub dostarcza pocztę. Pytała nawet miejscowych, czy ktoś nie potrzebuje asystenta. Tyle, że Celestyn znalazł sposób na zarabianie własnych pieniędzy. Chłopak nie chciał rozdawać ulotek. Chciał szybkich, łatwych i dużych pieniędzy. I dostał swoją szansę. Tyle, że okazało się to koszmarem DLA jego siostry. Po jakimś czasie Mariola zauważyła, że jej brat naprawdę zaczął mieć nowe rzeczy. Na pytanie, co robi i skąd ma na to pieniądze, Celestyn odparł. Myję samochody w mieście. Zostawiają tam świetne napiwki. Zwłaszcza jeśli umyjesz jakiś fajny zagraniczny samochód. Odpowiedział zmartwionej siostrze. Czasami pracuje też jako kurier. W każdym razie nic ciekawego. Mariola nieco się rozluźniła, ale nadal coś niepokoiło jej duszę. Jej brat stawał się coraz bardziej rozwiązły i bezczelny. Czasami przynosił do domu kilka pomiętych banknotów i rzucał je na stół. Masz, też sobie coś kup, mówił Celestyn, zasłaniając oczy, jakby czuł się winny. Później Mariola dowiedziała się, że Celestyn związał się z dziwną paczką chłopaków. Nie byli miejscowi. Zabierali chłopca samochodem, a potem nie było go przez 24 godziny lub dłużej. Na wszelkie pytania siostry odpowiadał zwięźle. Nie twój interes. Mariola uzyskała jednak odpowiedzi, na których jej zależało. Co prawda od funkcjonariusza policji. Tego ranka rozległo się pukanie do jej drzwi. Wytarła ręce w ręcznik i poczuła, jak wszystko w jej wnętrzu skręca się w supeł ze zmartwienia. Jakby dziewczyna już wiedziała, że na progu czekają na nią złe wieści. Wujek Wisław, miejscowy dzielnicowy, stał i patrzył na swoją starą znajomą smutnym wzrokiem. Celestyn stał obok niego ze spuszczoną głową. Natychmiast wyminął siostrę i pobiegł do swojego pokoju. Policjant odprowadził go ze zmarszczonym czołem. Mariola, przejdę się, dobrze? Powiedział. Dziewczyna skinęła głową zdezorientowana. Zaprosiła go do stołu. Właśnie miała poczęstować się ciastem. Wujek Wisław jednak odmówił. Skontaktowano się ze mną z miasta.
Powiedział, patrząc na koronkowy obrus. W każdym razie nasza Celestynka miała kłopoty. Wplątał się w złe towarzystwo, zaczął handlować nielegalnymi substancjami. Mariola nie usiadła, tylko dosłownie opadła na krzesło. Jak to? Mówił, że mył samochody, pracował jako kurier. Wujek Wisław parsknął w wąsy. Zgadza się, wszyscy pracują jako kurierzy. Odbierają torbę w punkcie A, przewożą ją do punktu B. Mężczyzna podrapał się w tył głowy i próbował wyjaśnić dziewczynie sytuację. Sprawa jest oczywiście standardowa. Prawdziwa plaga naszych czasów, wiesz? Teraz, w dobie internetu, lombardy rekrutowane są za pośrednictwem portali społecznościowych. W społecznościach młodzieżowych publikują oferty pracy z bardzo wysokimi zarobkami, na przykład 60 lub 150 dolarów dziennie. Oczywiście ktoś chwyta przynętę, w końcu uczniom zazwyczaj trudno jest znaleźć pracę, a za duże pieniądze to prawie nierealne. Celestyn dał się nabrać, ale go złapali. Teraz wypuścili go na moje słowo. Będzie dalsze postępowanie. Tylko ja przyszedłem cię przygotować, Mariola, to przegrana sprawa. Wygląda na to, że Celestyn został wrobiony. Tym jego przyjaciołom, którzy jeździli z nim po wiosce, ujdzie to na sucho i zrobią z niego kozła ofiarnego. Co nas czeka? Blada dziewczyna sapnęła. Wuj Wisław potrząsnął głową i zrobił się bardzo ponury. Widać było, że żal mu dzieci, które dorastały na jego oczach. Obiecują Marioli 6 lat. Według artykułu duże rozmiary zaczynają się od objętości 2 gramów, a on miał przy sobie sporo. Ale to przecież dzieciak. Pewnie nawet nie wiedział, co robi. Ze łzami w oczach dziewczyna krzyknęła. Czy wiedzieli, czy nie, to już nie ma znaczenia. Szczerze powiedział mężczyzna. Rozumiesz, że w każdym przypadku potrzebują ekstremum. Odpowiedzialność pod artykułem pochodzi z 16 lat. Celestyn właśnie 16 lat skończył. Nie ma mowy, żebym go zwolnił. Chyba że skrócę termin, a nie sądzę. Teraz ze wszystkich sił ścigają Lombard. Mariola zagryzła wargę niespokojnie i boleśnie. Potem spojrzała na mężczyznę. Wujku Wisławie, mogę wziąć winę na siebie, ale powiem, że to była moja inicjatywa. Brat nie mógł mi odmówić, a ja potrzebowałam pieniędzy, więc go odesłałam. Mężczyzna cofnął się przed nią. Co ty wyprawiasz, dziewczyno? Opamiętaj się. O co ci chodzi? Mariola rozpłakała się. Celestynie, to moja odpowiedzialność, to moja własna wina. Nie zauważyłam drogi, którą obrał, ale nie mogę pozwolić, żeby poszedł do więzienia. Całe jego życie ległoby w gruzach. Wujek Wisław długo rozmawiał z dziewczyną. Przekonywał ją, że popełnia błąd. Mówił, że nie może do tego dopuścić, ale Mariola była nieugięta. Byłeś przyjacielem mojego taty, powiedziała, więc pomóż mi w jego pamięci. Kiedy wujek Wisław wyszedł bez odpowiedzi, Mariola poczuła zapach spalenizny rozchodzący się po kuchni. Pobiegła do kuchenki.
Ciasto bardzo się przypalało. Dziewczyna spojrzała na poczerniałe boki ciasta i rozpłakała się jeszcze bardziej. Potem wyszła z domu i poszła na cmentarz porozmawiać z rodzicami. Zdała sobie sprawę, że nie ma zbyt wiele czasu i o wszystkim zadecydowała sama. Mówią, że dostanę za to duży wyrok, wyznała głucho, skubiąc kamyki na grobie matki. Najbardziej frustrujące było to, że to wszystko na nic. Celestyn i tak trafi do sierocińca, a ja do kolonii dla kobiet. Ale nie widzę innego wyjścia. Muszę go uratować. To wszystko moja wina i tylko moja wina. Przecież obiecałam Celestynowi, że wszystko będzie dobrze. Dziewczyna ponownie westchnęła. Potem wstała. Przyszłam do ciebie, żeby się pożegnać. Jutro rano idę na posterunek policji. Napiszę przyznanie się do winy. Chciałam, żebyś poznał prawdę. Przykro mi, że nie możesz mi teraz pomóc. Z tobą było o wiele lepiej. Bardzo za tobą tęsknimy. Z tymi słowami odeszła. Juliusz siedział w całkowitej ciemności. Kot zasnął na jego kolanach. Mężczyzna wziął zwierzę na ręce i poszedł do samochodu. O dziwo, tym razem z łatwością odnalazł drogę na parking. Zupełnie jakby coś wcześniej zostawiło go na cmentarzu, zmuszając do wędrówki. Mężczyzna nagle znalazł odpowiedź na swoje pytanie. Czy jego życie miało sens? Te wszystkie pieniądze i koneksje? Owszem, miało. Nie mógł już pomóc swojej siostrze, ale mógł uratować kogoś innego. Następnego dnia Mariola nie zdążyła pojechać do miasta. Wujek Wisław ponownie zapukał do jej drzwi. Był zarumieniony, a jego oczy płonęły. Mariola, nie uwierzysz. Zadzwonili do mnie i zamknęli sprawę. Zbesztali mnie, mówiąc, że stoi za tobą ktoś bardzo wpływowy, a ja tego nie zgłosiłem. Mężczyzna uśmiechnął się szeroko, po czym dodał. Tylko ty i twój brat zostaliście zaproszeni na spotkanie. Tutaj zapisałem adres, jakiś hotel. Mariola była kompletnie zdezorientowana, nie rozumiejąc, co się stało. Ostrożnie pojechała pod wskazany adres, bojąc się, że zobaczy kogoś z tajemniczych pracodawców Celestyna. Okazało się jednak, że mieszkał tam Juliusz, właściciel sieci hoteli. Jego biuro znajdowało się w hotelu w samym centrum miasta. Mężczyzna przywitał się z nimi serdecznie, a nienawykły do humoru biznesmen opowiedział im, jaką rolę odegrał w ich losie. Mariola zarumieniła się, pospiesznie mu dziękując. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć za pomoc, wykrzyknęła dziewczyna. Mężczyzna potrząsnął głową. Nic się nie stało. Nie wchodziłbym w twoje życie, ale pomyślałem, że zaproponuję ci miejsce w mojej restauracji w hotelu. Zaproponował. Podobno kształciłeś się na cukiernika, a potem zacząłeś pracować w piekarni. Mamy też stanowisko cukiernika. Możesz się najpierw uczyć, a potem porozmawiamy o awansie. A ty?
Tu mężczyzna spojrzał na milczącego, marszczącego brwi nastolatka. Celestyn był tak zakłopotany, że nie mógł podnieść wzroku z podłogi. Ty możesz być kurierem. Masz doświadczenie, tylko że tym razem będziesz przewoził dokumenty. Mężczyzna nie powstrzymał uszczypliwości, ale jego spojrzenie mówiło, że w jego słowach nie było złośliwości. Juliusz wziął więc pod swoje skrzydła trzy dusze, które spotkał na cmentarzu. Mariolę, Celestyna i kotkę Klarę, które zostały w jego domu.